Cześć, to Marek z Trybu Solo i dzisiaj Wam pokazać grę The Thing, gra planszowa. Grę wydało w Polsce wydawnictwo Galakta. Dziękuję za egzemplarz do recenzji. The Thing jest grą, która była jakiś czas temu na Kickstarterze. Galakta była odpowiedzialna za polskie wydanie tej gry, polską lokalizację. No i teraz gra trafiła i do osób wspierających na Kickstarterze, ale również trafiła do sprzedaży wersja sklepowa, którą można sobie kupić. Jest podstawka, jest dodatek, norweska baza. Są jeszcze takie małe dodatki z figurkami, dlatego że tutaj mamy kartonowych, tekturowych bohaterów, a można sobie kupić po prostu dodatki z plastikowymi figurkami. I The Thing jest grą, która bazuje na filmie. Bazuje na filmie o tym samym tytule Johna Carpentera z lat osiemdziesiątych, w którym grał Kurt Russell. Ja ten film widziałem, ale też bardzo dawno temu, <laughs> muszę powiedzieć, tak dobrze go aż nie pamiętam, ale pamiętam, o co chodziło. Mamy naukowców, którzy są, powiedzmy, że uwięzieni w, w bazie arktycznej i oni próbują z tej bazy się wydostać, bo w bazie jest również obcy. Obcy jest w postaci, jakby ma postać człowieka, bardzo dobrze się maskuje. Jego celem również jest ucieczka z tej bazy, bo chciałby się rozprzestrzenić po całej planecie i wszystkich zarazić. A rolą w grze, rolą graczy jest, naukowców jest ucieczka z tej bazy bez obcego i zostawienie obcego za sobą. Więc gra jest takim trochę survival horrorem. Mamy właśnie też ukryte tożsamości, bo oczywiście można się domyślić, jeden z graczy wciela się w tego obcego i próbuje albo uciec z bazy, albo uniemożliwić ucieczkę graczom, a gracze próbują z bazy uciec, żeby nie okazało się, że jeden, jeden z nich jest obcy, muszą tego obcego zostawić za sobą. <clears throat> Będą z jednej strony musieli dbać o to, żeby baza działała, czyli było ciepło, było jedzenie, był prąd, bo brak każdej z tych rzeczy bardzo utrudni im rozgrywkę, a z drugiej strony muszą próbować naprawić helikopter lub ratrak, lub wezwać helikopter ratunkowy, wysyłając sygnał S O S, żeby się uratować. Ja za chwilkę pokażę Wam, jak wygląda gra rozłożona na stole w rozgrywce sześcioosobowej, dlatego że gra jest od jednego do ośmiu graczy aż. Przy czym wariant od jednego do trzech graczy jest jakby troszeczkę inną grą, a wariant od czterech do ośmiu graczy jest też troszeczkę inną, bo są różne zasady. Można w to grać solo, ale właśnie ten wariant jedno-, dwu-, trzyosobowy jest takim grą bardziej kooperacyjną, która jest pozbawiona tego blefu i ukrytych tożsamości. To zaraz też za chwilkę Wam pokażę. Ale jest taka opcja, że można zagrać od jednego do ośmiu osób, więc jest bardzo duży rozstrzał. A potem przejdziemy sobie do podsumowania i powiem Wam, co sądzę o rozgrywce w The Thing i też co sądzę o samym wariancie solo. Więc zapraszam do stołu. Tak wygląda rozgrywka przygotowana do gry sześciosobowej.
Dlatego, że w trybie solo też przygotowuje się grę jakby dla sześciu osób, więc najpierw powiem Wam o skrócie o zasadach gry wieloosobowej, potem powiem troszeczkę o trybie solo, przy czym to nie jest żaden faktyczny skrót zasad i nie nauczę Was, jak grać. Tych zasad troszeczkę jest, instrukcja też do jakichś super y, cienkich nie należy, jest tutaj dużo tekstu, dużo wszystkiego. Grę łatwo jest się nauczyć, bo po jednej, dwóch rundach mniej więcej wiadomo, o co chodzi, y, ale chciałbym Wam po prostu w skrócie opisać, o co w tej grze chodzi. Jeśli widzieliście film, no to wiecie, jesteście naukowcami, którzy są więzieni w arktycznej bazie, gdzieś razem z nimi jest obcy. Oni próbują z tej bazy uciec bez obcego, obcy próbuje również z bazy uciec, żeby się rozprzestrzenić na całej planecie i wszystkich pozarażać. Ewentualnie obcy może jakby w tej grze wygrać również uniemożliwiając ucieczkę ludzi przez niszczenie pomieszczeń, czy doprowadzając do tego, że ludzie zamarzną. Plansza jest jakby mapą bazy, mamy różne pomieszczenia i mamy tutaj naszych różnych bohaterów. I my jako ci bohaterowie będziemy do różnych pomieszczeń tutaj w rundzie chodzić, będziemy wykonywać różne akcje, przygotować jedzenie, będziemy tutaj dogrzewać naszą bazę, dbać o to, żeby był w niej prąd i będziemy starali się również naprawić helikopter lub ratrak lub wezwać pomoc, helikopter ratunkowy, który nas by z tej bazy zabrał. Gra przypomina troszeczkę Robinsona, dlatego że w sumie wszystko nam się psuje i wszystkiego jest za mało. Tutaj mamy zasób paliwa, które jest wykorzystywane do generatora prądu oraz do kotłowni, żeby bazę ogrzać. Jeśli skończą nam się te zasoby, no to już nie będziemy w stanie niczego ogrzać i wykorzystać. Tu mamy jedzenie. To jedzenie możemy przygotowywać. Jeśli przygotowujemy jedzenie, zjadamy go mniej. Jeśli nie przygotowujemy jedzenia, zjadamy go więcej. Jeśli jedzenie się skończy, jest koniec. Różne rzeczy mogą nam się psuć. Mogą nam się psuć przez to, że ktoś je będzie sabotował, no obcy w domyśle. Więc trzeba się śpieszyć z tą całą ucieczką. I w grze wygląda to tak, że jedna osoba na starcie wciela się w tego obcego, reszta jest ludźmi, ale nikt nie wie, kto jest kim. Bo jest to gra ukrytych tożsamości, więc chodzi o to, żeby po prostu ta osoba, która jest obcym, grała w sekrecie i udawała po prostu sprytnie człowieka, przy okazji starając się zrealizować swój cel. Każdy z graczy dostaje jedną taką planszetkę postaci, możecie sobie wylosować czy wybrać, to już do wyboru do koloru. Każda z postaci ma swoją jakąś tam unikalną umiejętność, swoją figurkę, dwie karty w swoim kolorze. Na tych kartach jest na jednej napisany jest obcy, na drugiej jest napisany człowiek i zgodnie z tym, co na początku wylosowaliśmy, musimy właściwą kartę wsunąć pod swoją planszę postaci i ta karta y, mówi, kim jesteśmy. Oczywiście inni gracze tej karty nie widzą i jeśli jesteśmy ludźmi czy obcym, no to musimy to trzymać w sekrecie. To się oczywiście może podczas gry zmienić, no bo obcy, który jest obcym od początku, zawsze będzie tym obcym, ale ludzie mogą się od obcego zarazić i mogą stać się obcym, mogą się zarazić od obcego, mogą zarazić się od psów, bo mamy też tutaj psy w kojcu, które Będą po tej bazie biegać, nam przeszkadzać i od nich również można się zarazić, bo może się okazać, że któryś z psów jest zarażony. Więc gracze, którzy są ludźmi, mogą się zarazić od innego obcego, znaczy od psa albo od obcego i, i to, kto jest kim, <clears throat> bardzo szybko może się zmienić, więc w czasie rozgrywki po jakimś czasie w ogóle nie wiadomo, kto jest tak naprawdę tym obcym. Mm. Oczywiście to można sprawdzić, bo jest tu możliwość testowania. Mamy na przykład laboratorium, w którym możemy z woreczka wyciągnąć próbki krwi, które będziemy potem wykorzystywać do przetestowania tego, kto jest obcym. Można ewentualnie tutaj znaleźć w przedmiotach miotacz płomieni. I jeśli znajdziemy również drut, no to ma jakiś tam fabularnie wytłumaczone z filmem, bo tam robili test za pomocą drutu i ognia, że ten krew obcego się bała ognia. Więc mając drut i miotacz płomieni też można przetestować jakąś osobę i sprawdzić, czy ona jest obcym, czy nie. Jeśli kogoś testujemy, no to ten ktoś musi faktycznie pokazać, czy jest człowiekiem, czy jest obcym. Obcy jest ukryty i jeśli jest ukryty, robi to wszystko, co robią ludzie, czyli chodzi po pomieszczeniach i próbuje wykonywać różne akcje. Ale obcy może w którymś momencie powiedzieć, że ogólnie się ujawnia, wtedy staje się obcym obcym. Jego zasady rozgrywki są już troszeczkę inne, bo on po prostu próbuje no, uszkodzić tą bazę i uniemożliwić ucieczkę ludziom. Każdy z graczy ma jeszcze takie karty akcji. Na początku mamy trzy. Liczba tych kart na ręce może się, znaczy każdy z graczy dostaje trzy, liczba tych kart może się zmniejszyć, bo jeśli skończy się w którymś momencie jedzenie, gracze już potem mają tylko dwie karty na ręce. I karty mamy użycie, naprawa albo y, sabotaż. Każdy gracz w swojej turze wybiera pomieszczenie, do którego uda się swoją postacią i w, wybiera jedną z kart, które zagra. Jeśli chciałby to pomieszczenie użyć, rzuca taką kartę, jeśli chciałby je naprawić, rzuca taką kartę, a jeśli na przykład jest obcym i chciałby je sabotować, rzuca taką kartę. Przy czym chodzi o to, że w czasie każdej rundy jest jeden lider. Ten lider może być, się zmieniać. Jeśli ktoś pójdzie do pomieszczenia, w którym jest znacznik lidera, no to on się staje liderem w następnej rundzie. I ten lider ma taką swoją planszetkę. I podczas każdej jakby rundy, czy w momencie, kiedy wykonywane są akcje, na taką planszetkę lidera dobierana jest jedna karta akcji w ciemno i każdy z graczy, kiedy wysyła swojego, swoją figurkę do jakiegoś pomieszczenia, tą kartę, którą wybrał, też zagrywa w ciemno. Więc jeśli wszyscy gracze gdzieś tam sobie poszli, no to pod koniec w sześcioosobowej grze, pod koniec fazy akcji będzie tutaj dwa, cztery, sześć, siedem kart. Jedna od każdego gracza plus jedna losowa. No i teraz lider te karty tasuje, żeby nie było wiadomo, kto jaką kartę zagrał i zaczyna po kolei odkrywać. I odkrywa na przykład. I patrzy sabotaż. I teraz musi wybrać, który z tych bohaterów jakby, można to wytłumaczyć fabularnie, albo dokonał sabotażu, albo po prostu udał się do pomieszczenia i tam odkrył, że coś tam zostało zniszczone. Jedną kartę musi przynajmniej zagrać i teraz decyduje się, czy zagrać kolejne. Patrzy, o, naprawa. I teraz decyduje, który z bohaterów, na przykład jeśli ten bohater poszedłby do śmigłowca, on może wtedy naprawić i zdjąć jeden żeton uszkodzeń. I sobie patrzy dalej. I naprawa, i naprawa, na przykład jeśli byłoby na przykład użycie gdzieś tutaj, akurat nam się nie trafiło, to na przykład można przygotować jedzenie i tak dalej. Więc odbywa się to za pomocą tych kart, gracze zagrywają w ciemno, nikt nie mówi nikomu, co zagrywa.
W ciemno odbywa się również testowanie, bo jeśli dwóch, dwie postacie są w tym samym pomieszczeniu, no to mogą się od siebie zarazić. I teraz każdy z graczy ma trzy takie żetony. Na dwóch jest rysunek człowieka, na jednym jest rysunek obcego. I przy spotkaniu, kiedy dwóch graczy spotyka się ze sobą, każdy z nich wybiera dwa takie żetony, jakoś się tam sobie tasuje i kładzie je przed sobą. I gracze jakby dociągają od siebie jeden z tych położonych na stole żetonów. Jeśli jesteśmy człowiekiem, musimy położyć dwa żetony człowieka, więc wiadomo, że nikogo nie zarazimy. Ale jeśli jesteśmy obcym, możemy położyć jeden żeton człowieka i jeden żeton obcego. Jeśli drugi gracz wylosuje od nas ten żeton obcego, to znaczy, że udało nam się go zarazić i on również staje się obcym. Ale obcy oczywiście może nie chcieć zarazić, tylko może dawać dwa żetony człowieka i oszukiwać, że jest człowiekiem, bo chciałby na przykład współpracować z ludźmi po to, żeby z tej bazy uciec. No więc obcy może albo robić chaos, wszystko niszczyć i wtedy łatwiej będzie się innym graczom pewnie domyślić, że ten ktoś robi no, <laughs> jakieś rzeczy niefajne, jest obcym, ale może też bardzo dobrze próbować udawać człowieka, żeby inni zabrali go na pokład helikoptera na przykład i z nim uciekli. Ważnym aspektem gry jest jeszcze mm, tor podejrzeń tutaj u góry i każdy z graczy ma tutaj w swoim kolorze taki y, znacznik. I ten znacznik y, będzie się przesuwał w prawo. Z lewej strony jakby jest zielone pole, to znaczy, że ten ktoś w ogóle nie jest podejrzany. Im dalej w prawo, tym y, jest y, bardziej jego, powiedzmy, akcje są podejrzane. Bo pod koniec fazy akcji, gdzie każdy gracz wysłał tego swojego bohatera do jakiegoś pomieszczenia, tam została wykonana jakaś akcja, wszyscy wracają do tego wspólnego pomieszczenia i teraz gracze, każdy z graczy może wskazać jedną osobę, którą uważa za obcego. Polega to po prostu na pokazywaniu palcem. I teraz za każdy gracz, który jeden głos jakby na siebie dostał, przesuwa ten swój żeton podejrzeń w prawo, czyli jest teoretycznie bardziej podejrzanym. Można się też rzeczywiście wstrzymać od głosu. Im bardziej ktoś jest w prawo, tym dla niego gorzej, bo jeśli dojdzie do czerwonego pola, no to będzie musiał te swoje karty akcji zagrywać jawnie, czyli będzie musiał innym graczom na przykład pokazywać, co zagrywa. Jeśli jest człowiekiem, no to nie ma problemu, bo nie ma nic do ukrycia, no ale jeśli jest obcym, no to inni gracze mogą się domyślać, że na przykład jeśli zagra sabotaż, że tym obcym faktycznie jest. Graczy można testować, jak już mówiłem, na tą krew. Wtedy gracza, który jest najbardziej podejrzany, można przetestować, on wtedy musi pokazać, czy jest obcym, czy nie. I tak to mniej więcej wygląda. Gracze będą naprawiać, przygotować jedzenie, dbać o to, żeby było ciepło. Jak skończy się prąd, to wszyscy gracze muszą zagrywać karty w ogóle akcji w ciemno i nie mogą patrzeć, jak oni zagrają. Kiedy skończy się jedzenie, zamiast trzech kart na ręce mają dwie, a kiedy kotłownia zostanie całkowicie zniszczona, bo nie uda się na przykład tutaj dostarczyć paliwa, czy nie uda się jej naprawić, wtedy w ogóle mm, przykrywamy ją taką planszetką mrozu i tutaj postępuje mróz. Jeśli postąpi do końca, to znaczy, że wszyscy zamarzli, bo jest po prostu za zimno, ale też jest śmieszny taki mechanizm, że można pomieszczenia podpalać miotaczem płomieni i powodować, że mm, będzie w bazie cieplej, ale niektóre pomieszczenia zostaną wyłączone z użytku. Ale w skrócie no, trzeba się bardzo śpieszyć, bo Czas ucieka, wszystkiego zaczyna brakować, więc albo helikopter, albo ratrak i tak dalej. A jeśli chodzi o ucieczkę, no to wygląda to tak, że jeśli gracze naprawią helikopter czy ratrak, muszą znaleźć też klucze. Klucz jest ukryty gdzieś w tej talii ekwipunku, więc muszą jakoś tam się udać i z sukcesem tą kartę dobrać. Albo mogą wezwać helikopter ratunkowy, który przyleci wtedy tam. I gracz, który jest najmniej podejrzany, jakby sobie tam siada i on decyduje, czy kolejną osobę według tego jakby rankingu podejrzeń zabiera ze sobą. Jeśli zabiera, no to decydują o kolejnej. No i gracze decydują w sumie, kogo ze sobą na pokład tego helikoptera czy, czy tego tutaj ratraka zabiorą. Jeśli zabiorą samych ludzi i wszyscy ludzie, wszystkim, każdemu człowiekowi uda się uciec, yy, grę wygrywają. Jeśli zabiorą ze sobą obcego, no to przegrywają, bo znaczy, że obcemu udało się uciec. A jeśli chociaż jednego człowieka zostawią, bo wydaje mi się, że jest obcym, a tak naprawdę ten ktoś był człowiekiem i powiedzą, nie, my ciebie do helikoptera nie wpuszczamy, on zostanie w bazie, też przegrywają, bo niestety nie udało się uratować wszystkich ludzi. I tak to mniej więcej wygląda. Jeśli chodzi o grę solo, to zasady są dosyć podobne, bo mamy sześciu bohaterów, których też będziemy wysyłać do różnych pomieszczeń, też będziemy robić różne rzeczy, też jest obcy, obcy będzie zarażał, my będziemy starali się z tej bazy uciec, ale różnica jest zasadniczo taka, że nie używamy kart akcji. Te karty akcji w ogóle nie są używane. Zamiast kart akcji będą używane kości i rzuca się tymi kościami, w zależności od tego, jakie symbole wypadną, takie akcje będzie można wykonać, czy tam naprawę, czy naprawę, czy użycie, czy sabotaż, czy postęp obcego. Nie używa się tych kart dwóch, gdzie się wskazuje, kto jest człowiekiem, kto jest obcym, tylko są specjalne karty do wariantu solo, które się na początku tasuje i każdej z postaci biorących udział w grze, to jest sześć postaci, zawsze jedną taką kartę się przydziela w ciemno. I wśród tych, wśród tych kart jest dwa razy obcy i sześć kart człowieka, więc może być sytuacja, że są sami ludzie na początku, może być sytuacja, że będzie już aż dwóch obcych. Te karty mają znaczenie również przy ucieczce, bo wtedy się sprawdza, kto jest kim, no i patrzymy, czy uciekł obcy, czy uciekli ludzie. Różnica jest taka właśnie, że po pierwsze nie ma tego blefowania, no bo kart nie ma akcji, tylko zagrywamy sobie, rzucamy te kości i z nich coś się dzieje. No i jest tak, że jest ta figurka obcego, która już od początku gry jest. Ona jest tutaj na jednym z tych pól i jeśli czyjś żeton podejrzeń dojdzie do tego pola, gdzie jest obcy, ona też się może przesunąć w lewo, no to wtedy ten ktoś się zamienia w obcego i sieje tutaj harmider na planszy. No i tak jak mówię, no, tego blefowania nie ma, nie ma tego udawania, kto jest kim, więc gra się staje bardziej takim trochę survival horrorem, gdzie musimy dbać o zasoby, musimy starać się uciec, ale również tych innych różnych bohaterów możemy testować, czy są obcym i właściwie musimy robić to wszystko, co robiliśmy, czyli starać się uciec, zostawiając obcego za sobą. Więc tak mniej więcej wygląda rozgrywka w wariancie solo. Przejdźmy sobie teraz do podsumowania. The Thing bardzo fajnie oddaje klimat filmu i klimat tego, że, że nie wiadomo, kto kim jest, bo w filmie też tak było, że, że ci bohaterowie do końca nie wiedzieli, kto jest obcym, kto nie jest obcym i tu jest podobnie. Gracze zaczynają rozgrywkę z jednym obcym wśród nich, Ale oczywiście ten obcy przemieszcza się po bazie i ma możliwość zarażania innych graczy. Gracze mogą zarazić się również od psów, które w tej bazie biegają. Więc tak szczerze, po jakimś czasie, po kilku rundach w ogóle nie wiadomo już do końca, kto jest kim. Gracze mogą się domyślać, kto jest obcym, po jego zachowaniu, po tym, że robi dziwne rzeczy, że na przykład próbuje sabotować jakieś pomieszczenia, czy udaje się do pomieszczeń, które nie do końca, powiedzmy, pomagają graczom, a bardziej mogłyby pomóc jemu. Ale to jest wszystko kwestia domysłów. Mamy tutaj ten tor podejrzeń, gdzie gracze mogą głosować na, na końcu jakby fazy akcji i każdy może wskazać tego podejrzanego, ale to może okazać się mylne i tak też było w naszych rozgrywkach, że właściwie bardzo długo nie było wiadomo, kto jest obcym i dopiero w późniejszej fazie gry, kiedy przetestowaliśmy jednego z nas, okazało się, że on jest obcym, a wcześniej wcale, wcale nie wyglądało, że, że on nim jest, dlatego że gracze też no, muszą, ten ktoś, kto jest obcym, musi dobrze udawać tego obcego. Karty zagrywamy akcji w ciemno, więc no, nie jest tak łatwo się domyśleć. Mm. Ale musicie lubić na pewno gry z ukrytą tożsamością i takie gry, gdzie no, no jest blefowanie, jest udawanie, bo tutaj nikt nie może nikomu powiedzieć o tym, kim jest, no nie może tego zdradzić, bo no, zepsułby całą rozgrywkę, więc musicie lubić takie gry, gdzie y, niby gracie razem, ale, ale robicie coś w sekrecie, no i różni gracze mają różne swoje mm, ukryte cele. Ym, gra nie jest trudna, jeśli chodzi o zasady. Instrukcja trochę tych stron ma i trochę tych zasad jest na początku, się wydaje, bo, bo każde pomieszczenie ma, w nim robi się coś innego, ale jest dużo ikonek na planszy, więc po jednej rundzie właściwie można się domyśleć, co się dzieje. I sama rozgrywka trudna nie jest, aczkolwiek no, no, ten pierwszy raz, kiedy na przykład my graliśmy w sześć osób, nikt wcześniej w tą grę nie grał, no to ten początek jest trochę powolny, bo, bo trzeba dużo rzeczy sprawdzać w instrukcji, mamy tą kość pogody, coś tam się obniża, coś tam się przesuwa, co kiedy się dokładnie robi i tak dalej. Ale potem bardzo szybko rozgrywka już się toczy. Gra jest trudna w tym kontekście, że, że przypomina mi Robinsona Crusoe, bo po pierwsze mamy tą kość pogody, którą rzucamy na początku każdej rundy i ona mówi nam, ile zasobów musimy zużyć, głównie tego paliwa, które jest potrzebne do, do prądu i do ogrzewania, ile musimy zużyć tego paliwa. Zasoby są skończone i nie da się ich naprodukować więcej, więc w dużej części też od tej pogody zależy nasz sukces. No a to jest to, że, że dużo rzeczy tutaj się nam gdzieś psuje, obcy nam różne rzeczy psuje i musimy cały czas naprawiać, dbać o te zasoby, ale nie możemy się tylko na tym skupić, bo to nie jest gra o yy, paleniu w kotłowni i naprawianiu agregatu, tylko to jest gra o, o ucieczce i trzeba tak podzielić naszych bohaterów i tak podzielić akcje między nimi, żeby no, ktoś dbał o to jedzenie, no czasem nie zawsze da się wszystko zrobić, ale też trzeba naprawiać czy helikopter, czy ratrak, szukać kluczy do tego ratraku, najlepiej znaleźć miotacz płomieni, który pozwoli nam robić testy na obcym, czy po prostu starać się wezwać helikopter i wysłać ten sygnał S O S. Więc trzeba się wszystkim zajmować, oczywiście wszystkim się nie da zająć i, i zawsze coś tam się nie uda.
Podoba mi się to, że obcy może albo udawać tego człowieka bardzo, starać się bardzo dobrze i próbować uciec z tej bazy, a może postawić na rozwałkę i w momencie, kiedy na przykład stwierdzi, że on się ujawnia, no to wtedy jego postać w ogóle schodzi z planszy, on nie używa już kart akcji, on po prostu używa kart lokacji, które zagrywa gdzieś tam w sekrecie przed innymi graczami, ma swoją siłę i udaje się do różnych pomieszczeń i je po prostu sabotuje i niszczy, lub stara się na przykład pożreć innych graczy, czy pożreć te psy nieszczęsne, żeby zwiększyć swoją siłę i yy, uniemożliwić ucieczkę ludziom. Więc fajne to jest to, że, że będąc grając z tymi obcymi, czy jednym, czy kilkoma, no bo kilku graczy może stać się tymi obcymi, oni mogą po prostu zdecydować się, czy, czy będą ukryci, czy po prostu będą robić yy, rozwałkę w bazie. Porównując tę grę do The Shadow Planet, którą też niedawno grałem i która też była gdzieś tutaj na moim kanale, to różnica jest taka, bo tam też są ukryte tożsamości, nawet cele są podobne, bo tam astronauci muszą uciec, yy, pokonując obcego, obcy musi też starać się uciec, yy, albo może musi starać się uniemożliwić ucieczkę astronautom. To The Thing wydaje mi się, że jest grą bardziej taką hmm, łatwiejszą do wytłumaczenia i troszeczkę mniej taką abstrakcyjną, dlatego że The Shadow Planet, mimo że tam też były te ukryte role, to tam każdy z graczy grał różnym bohaterem w różnej rundzie. Tam ta gra miała troszeczkę, była ciekawsza i bardziej inna i bardziej unikalna, bo w tej grze po prostu sterujemy bohaterem, który coś tam naprawia, coś tam, nie wiem, wyszukuje przedmioty i stara się uciec z gry, ale jest trudniejsza do wytłumaczenia. Więc jeśli chcielibyście zdecydować się, czy lepiej wybrać The Thing, czy lepiej wybrać The Shadow Planet, to jest pytanie, czy wolicie grę bardziej unikalną i oryginalną, jeśli chodzi o rozgrywkę i mechaniki, to wtedy na pewno wygrywa The Shadow Planet. Czy wolicie grę, grę taką bardziej typową, którą też jesteście w stanie wytłumaczyć taką, takim powiedzmy bardziej niedzielnym graczom, ale też która ma większy rozstrzał yy, osób, z którymi możecie zagrać, no bo jest aż od jednego do ośmiu graczy, gdzie The Shadow Planet był od trzech do yy, pięciu. Więc tutaj jest jakby, możecie sobie na The Thing zagrać nawet w osiem osób, co jest super sprawą, bo, bo najczęściej ośmioosobowe gry to są jakieś gry imprezowe, a tutaj jednak jest fajna planszówka. Jeśli chodzi o wariant solo, no to ja powiem szczerze, ja nie jestem do niego przekonany. Fajnie, że jest, fajnie, że można zagrać samemu, czy w dwie, czy trzy osoby, ale on jest no, pozbawiony tego najważniejszego aspektu, który powoduje, że The Thing jest no, grą fajną i ciekawą, czyli tych ukrytych tożsamości i tego blefowania, yy, namawiania innych graczy, żeby gdzieś poszli z nami do jakiegoś pomieszczenia i tam na przykład zarażania ich, yy, zagrywania tych kart, na przykład sabotażu w ciemno i tak dalej. No ten wariant solo jest tego pozbawiony, dlatego że tak jak widzieliście, kiedy tłumaczyłem zasady yy, nad planszą, yy, używamy kości, więc nie ma zagrywania kart w ciemno. Yy, no jeden z graczy jest obcym lub nie, no bo tam te, te karty też ukryte na początku się tasuje, ale no nie mamy na to wpływu, no gramy wszystkimi, jeśli gramy solo, gramy wszystkimi sześcioma postaciami naraz. No i ta gra w wariancie solo się zamienia w taki po prostu survival horror, gdzie staramy się uciec, yy, obcy gdzieś tam w pewnym momencie się pojawia i, i stara się wykończyć nas, my staramy się uciec przed obcym i no i tyle.
Ale nie ma tego blefowania, nie ma tego głosowania, tego wszystkiego, co jest najfajniejsze, żeby właśnie wyczuć, który z graczy zachowuje się podejrzanie i starać się go jakoś przetestować, sprawdzić, kim jest i wyeliminować. Wariant solo sprawdza się na pewno fajnie w przypadku y, tego, żeby się nauczyć rozgrywki, y, bo pozwala poznać y, karty, które tutaj są, karty ekwipunku, pozwala poznać karty broni. Y, No i mechanika też jest bardzo podobna w tym wariancie solo, bo abstrahując do tego, że nie ma tej części takiej z blefem i ukrytymi tożsamościami, no to też musimy naprawiać pomieszczenia, też musimy wysłać sygnał S O S, też musimy znaleźć klucze, możemy znaleźć miotacz płomieni, więc jeśli chcielibyście się trochę jakby nauczyć i, i czy może popracować nad jakimiś strategiami, na pewno fajnie, że można zagrać tę grę solo, yy, ale no do samego grania solo ja bym tej gry raczej nie polecał. Bardziej polecałbym ją kupić, jeśli faktycznie planujecie grać z różnymi osobami, żywymi ludźmi w większym gronie, a to, że ona ma tryb solo przy okazji, no to jest super, bo jeśli faktycznie nie udałoby wam się z kimś spotkać, czy mielibyście ochotę zagrać sobie w The Thing, to jest opcja, że sobie tą grę możecie sami rozłożyć. Aczkolwiek zdania są podzielone, bo gdzieś czytałem w internecie na jakiejś grupie facebookowej poświęconą, poświęconej grom solo. Ktoś pisał, że dla niego wariant solo jest rewelacyjny, super, świetnie oddaje klimat filmu, on jest wielkim fanem filmu The Thing i dla niego granie solo w tą grę, mimo że nie ma blefu i tych ukrytych tożsamości, dalej jest świetne. Więc pewnie to też zależy od tego, na ile lubicie film The Thing, na ile jest on dla Was jakimś tam kultowym, kultowym filmem. To tyle, nagadałem się, film jest długi, ale też no, granie jest mała. Tu jeszcze Wam pokażę dodatek, jeden z dodatków, The Thing, norweska baza. To jest dodatek, który bazuje na drugiej części filmu, bo okazuje się, że ten film miał drugą część, której ja nigdy nie widziałem, która jest prequelem The Thing i dzieje się przed wydarzeniami z tego filmu Johna Carpentera. Gdzieś dzieje się w bazie w Norwegii i w tym dodatku można właśnie grać sobie w te, jakby odtworzyć akcję z drugiego filmu. Dostajecie nową planszę, nowych bohaterów, troszeczkę nowych mechanik. Ten dodatek jest już, jest już tylko od czterech do ośmiu graczy, czyli w ten dodatek solo nie da się zagrać. No, ale on zwiększa na pewno jakby regrywalność gry, no bo dostajecie kompletnie drugą, inną planszę i jakieś tam nowe zasady. Jest statek obcych nawet się tam pojawia i tak dalej, więc jeśli ta gra Wam się spodoba, to no zachęcam do zakupu dodatku, bo będziecie mieli po prostu więcej gry w grze. I zapraszam również do odwiedzenia Facebooka, Twittera, Instagrama. Linki będą w opisie do tego filmu. Zostawcie łapkę w górę, jeśli film Wam się podobał. I, no i zachęcam do subskrypcji mojego kanału również. Także dzięki za uwagę, do następnego razu. Cześć.